E, dzień dobry dziewczyny. No
Dzień dobry.
Dzień dobry.
dobrze, mamy suknię, trochę chyba takie dwie kategorie, bo widzę z jednej strony kwiaty i krótkie, z drugiej strony bardziej e, balowo. Może najpierw na tym balu się skupmy. Jak to jest w karnawale, w co się ubieramy?
No, obecnie królują nam studniówki. Jeszcze do końca lutego y, wszystkie dziewczyny przychodzą stroić się na ten najważniejszy bal w ich życiu. Y, Przede wszystkim wybierają y, kreacje w ciemniejszych odcieniach, ponieważ ten bal zobowiązuje. Ozdabiamy je pięknymi koronkami, ręcznie wyszywanymi gorsetami i w tym sezonie cieszą się powodzeniem piórka, dodatki z piórek. Tak.
No proszę, akurat tutaj piórek nie widzę, to gdzie te piórka przyczepiamy? Skrzydła sobie robimy, czy...
Tak, wszystkie piórka wyszły jak świeże bułeczki na bale, ponieważ akurat aktualnie panuje ten sezon, więc dziewczyny świeżo ubrane już szykują fryzury i makijaże.
<laughs> Mhm.
Natomiast piórka dokładamy u dołu sukienek, na bioderkach, jeżeli chcemy poszerzyć sobie partię ciała, które na przykład mamy szczuplejsze, bądź na biuście, jeżeli chciałybyśmy tutaj dodać objętości i takiego, takiego delikatnego wiaterku i powa- powabu, bo po prostu ten wiatr, kiedy on wieje, to on tak fajnie otula naszą twarz, to, to zupełnie ładnie wygląda.
Czyli zakrywamy trochę nasze mankamenty, jednym słowem możemy...
Tak, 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 pracujemy nad tym.
No dobrze, a ja jestem konserwatywny, jestem facetem i w ogóle to się na modzie nie znam, stąd moje pytanie, czy te suknie, które nam urocze panie prezentują, one nie jakby zbyt odważne jak na studniówkę?
Mhm.
Tak, jak na studniówkę są odważne, natomiast karnawał to nie tylko okres studniówek, prawda? Są różnego rodzaju bale, a każdy bal zobowiązuje do ubrania kreacji odpowiedniej do danej okazji. I właśnie dlatego jestem ja, żeby na miejscu do danej osoby nie tylko dobrać suknię pasującą do okazji, co jest bardzo ważne, kolorystycznie dobraną do aparycji, to też jest bardzo ważne, jak i również do sylwetki, bo tak jak właśnie tutaj wspomniałyśmy wcześniej, trzeba ukryć mankamenty i podkreślić zalety.
Mhm. A jeszcze ja zapytam o włosy, bo tutaj widzę wszystkie sukienki, niezależnie od okazji, bo mamy tutaj też bardziej takie chyba już wiosenne, tak może niekoniecznie studniówkowe e, kreacje, wszystkie rozpuszczone. Czy to jest jakiś trend, czy to tak jest, że idąc na bal jednak nie spinamy już włosów?
I przede wszystkim do kreacji. Razem z Dianą współpracujemy, także już wiemy wcześniej, jaką kreację będzie miała modelka czy nasza klientka i wcześniej już po prostu ustalamy tą fryzurę. Robimy próbną, przygotowujemy się do tego, żeby naprawdę zjawiskowo wyglądała nasza klientka i nasza modelka.
Mhm, okej. Diana, a powiedz mi, w czym jeszcze chodzimy na bale? Bo wiemy, że piórka się pojawiają, ale to chyba nie jest... O, wracasz do nas, jak miło!
Tak.
Ale to chyba nie jest jedyny taki nietypowy materiał, z którego suknie balowe się teraz wykonuje.
Oczywiście, to jest tylko dodatek.
Mhm.
Materiały, jakie królują, no to dziewczyny bardzo często oprócz matów standardowych, eleganckich, klasyka ponadczasowa, wybierają cekiny. Chciałyby tego dnia po prostu zabłysnąć i wyglądać wyjątkowo. Niektóre z nich wybierają fajne, asymetryczne fasony, które będą na pewno się wyróżniać. I do tego zdobią je kryształkami, tak jak tu prezentują dwie dziewczyny, mamy kryształy Z zagranicy sprowadzane, które są najlepszej jakości, one dokładnie odbijają światło i ozdabiają nimi suknię, żeby jeśli już jest matowa, to dodatkowo czymś tam zabłysnąć, jeśli nie biżuterią, ani nie fryzurą.
Mhm. Tutaj mówisz o kryształach, ale to, co jeszcze zdradziłaś mi za kulisami, to że masz suknię w swoich zbiorach, tak bym to w cudzysłowie nazwała, z bursztynu.
Tak, jako mała dziewczynka zamarzyłam sobie, żeby stworzyć suknię z bursztynu, ponieważ on oprócz tego, że wygląda jubilersko, pięknie i tak dalej, to ma właściwości uzdrawiające. I to już od dawien dawna była, była znana ta, ta jego moc, gdzie kobieta czy człowiek, który wkładał te kamienie, on po prostu, jego siły witalne w organizmie wracały. I stąd mój pomysł na suknię. Prawdopodobnie, z moich informacji, jest to jedyna na świecie suknia. Powstała właśnie suknia zbudowana z bursztynu.
Mhm. Czy, no szkoda, że nie możemy tej sukni tutaj zobaczyć, ale próbuję sobie wyobrazić, czy tego jest bardzo dużo. Czy to jest suknia w takim typowym bursztynowym kolorze, czy ten bursztyn to są tylko jakieś takie dodatki, które tak jakby są takie, taką kropką nad i w tej sukni.
Bardzo chciałyśmy ją dzisiaj pokazać, natomiast no, nie udało nam się jej też dokładnie dopasować tak, żeby przedstawić ją odpowiednio odbiorcom tutaj na wizji. Natomiast ona jest w całości zbudowana z bursztynów, czyli od góry do dołu jest zdobiona tymi, tymi kamieniami. No i oczywiście zdobią ją również piórka, o których wspomniałam, jak i też kryształy.
Czyli taka trochę matka natura nam wychodzi tutaj w tej sukni, taka kobieta blisko z naturą.
Tak, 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 o to dokładnie chodziło.
Mhm.
No i oczywiście też o to, żeby no, przywrócić nasz kruszec naturalny z naszego Bałtyckiego Morza. To jest nasze złoto naszego kraju i chciałabym, jeżdżąc po świecie, organizując różnego rodzaju pokazy, prezentować to nasze bałtyckie złoto wszędzie.
Mhm, pięknie, piękna inicjatywa. Ale jeszcze wracając do tych sukienek. Tu mamy sukienki balowe, a te dwie pozostałe gdzie można założyć?
Mamy piękną kolekcję jedwabi, ponieważ podróżujemy po całym świecie, zdobywamy tkaniny z, z najbardziej dalekich krain. Są one ręcznie malowane, to prawdziwe, naturalne jedwabie i właśnie zbliżając się już do lata, ponieważ nawet w tej zimie mamy wspaniałe lato i wiosnę, to już tak jakby szykujemy się na sezon letni i to będą właśnie piękne, zwiewne suknie z falbanami, wzorzyste, kwieciste, kobiece, energetyczne, falujące i sto procent naturalne.
Mhm. Czy na jakieś wyjście wieczoro, wieczorem taka sukienka również się sprawdzi?
Ja wyszłam w sukni w róże jako chrzestna.
Mhm.
Myślę, że wieczorem również się sprawdzi w ciepłe dni, ponieważ jest bardzo cienkiej tkaniny, to na pewno nie o tej porze roku, chyba że się okryjemy dodatkowo jeszcze czymś ciepłym, natomiast no bardziej na takie okazje o wesele, może na co dzień.
Mhm, niekoniecznie, niekoniecznie. No dobrze, a jeszcze powiedz mi, jako projektantka pewnie zauważasz jakąś prawidłowość, może idziesz za trendami, na pewno idziesz za trendami. Czy jest tak, że teraz bardziej sukienki krótkie, kiedyś długie, czy odwrotnie na, na bale? Mówię tutaj o balach karnawałowych, bo dzisiaj w tej konwencji mamy program.
To tak, jeżeli bale karnawałowe, to też oczywiście następuje podział, jakiego typu będzie to bal. Studniówki, no to królują długie balowe suknie.
Mhm.
Dziewczyny je, je, jedyne, z czym szaleją, to rozpierdaki, czyli rozcięcia na jedną nogę, coś chcą pokazać, tak.
A no jednak, żeby coś tam pokazać, tak?
A jeżeli chodzi o innego rodzaju bale, tak, krótkie, zdobione tymi piórkami, krótkie, asymetryczne, nawet siedem ósmych. Fajny fason.
I teraz ja muszę zaistnieć, szanowni państwo, w tej rozmowie ze złymi informacjami, <laughs> niestety, bo musimy tę rozmowę i program kończyć. Dziękujemy naszym nieocenionym ekspertom za to, że paniom, bo panom niestety nie, powiedziały, w co się ubierać na studniówki, na karnawał.
Diana Walkiewicz i Iwona Tkaczyk, dziękujemy Wam bardzo.
Tak.